Dzisiaj obchodziliśmy w kościele y, pod wezwaniem świętego Mikołaja y, święta jak y, Konstytucję trzeciego maja, tysiąclecie Królestwa Polskiego i drugiego maja obchodziliśmy Dzień Flagi Narodowej Polonii i Polaków za granicą. Dzisiaj spotkaliśmy się na mszy świętej i po mszy świętej wszyscy razem z Polakami świętujemy. Także zorganizowaliśmy mały, krótki poczęstunek razem ze znajomymi i naszymi przyjaciółmi. Moim zdaniem powinniśmy świętować, bo to są nie tylko nasze tradycje, jak tysiąclecie czy Konstytucja trzeciego maja, ale tak samo to są obchodzone święta bardzo ważne dla rodaków i Polaków, którzy mieszkają za granicą.